Cześć wszystkim, moi drodzy. Mam na imię Maria i w wieku dziewięćdziesiąt dwa lat jestem tutaj, aby podzielić się z wami czymś cennym, czego się nauczyłam, siłą teraźniejszości, prawdą, która jest moim wiernym towarzyszem. Życie w teraźniejszości to nie tylko przeżywanie dni, to obejmowanie każdej chwili z pełną świadomością i wdzięcznością. Wielu z nas odczuwa ból z powodu wrażenia, że życie nam ucieka, zgubieni w zmartwieniach i żalach. Ale dzisiaj chcę pokazać Wam, jak możemy przekształcić naszą codzienną rzeczywistość i znaleźć radość oraz sens w każdym oddechu. W tym wideo opowiem Wam, jak sprawić, by każda sekunda się liczyła. Ale zanim zaczniemy, sprawdźcie, czy już subskrybowaliście kanał, aby nie przegapić żadnego wideo. Dobrze pamiętam, jak w mojej młodości często gubiłam się w labiryntach przeszłych wspomnień i przyszłych niepewności. Wydawało się, że każda chwila mojego życia była skazana na wymykanie się z moich rąk, jak drobne ziarenka piasku dmuchane przez wiatr. Było to uczucie ciągłego spóźnienia, biegania za czasem, który sama pozwalałam sobie uciekać. Pewnego szczególnie spokojnego popołudnia siedziałam w swoim ogrodzie. Słońce tkało złoto między liśćmi, kiedy małe widowisko przyciągnęło moją uwagę. Na brzegu starej kamiennej fontanny ptaszek rozkoszował się kąpielą. Jego pióra błyszczały w słońcu, a każda kropla wody, którą strzepywał z piórek, wydawała się uchwycić fragment światła. Był całkowicie pochłonięty radością chwili, wolny od więzów wczoraj i zmartwień jutra. To była prosta, ale głęboko przemieniająca chwila. Ten ptaszek nie martwił się o to, gdzie będzie w przyszłą zimę, ani nie był zaniepokojony przeszłymi burzami. Po prostu żył teraz, znajdując radość w świeżości wody i ciepłym słońcu.
W tym momencie zdałam sobie sprawę z nieocenionej wartości bycia obecnym. Od tamtego dnia zawarłam ze sobą pakt. Żyć jak ten ptaszek. Zamiast pozwalać moim dniom być pochłoniętym przyszłymi zmartwieniami lub przeszłymi żalami, zaczęłam szukać piękna i radości w małych rzeczach. Ta zmiana nie wyeliminowała wyzwań życia, ale zmieniła sposób, w jaki je napotykam. Żyjąc w teraźniejszości, problemy wydawały się mniej przytłaczające i bardziej do opanowania. Ta filozofia stała się sekretem, którym dzieliłam się przez lata z ludźmi wokół mnie i widziałam, jaki miała wpływ na ich życie. Weźmy na przykład moją sąsiadkę, Anę, która niedawno straciła męża. Smutek wydawał się stałym elementem jej życia, dopóki nie zaczęła stosować tej koncepcji życia w chwili. Małe codzienne radości, jak poczucie ciepła słońca na twarzy czy słuchanie zaraźliwego śmiechu jej dzieci bawiących się w ogrodzie, stopniowo przywróciły ją do życia. Nauczyła się znajdować spokój w teraźniejszości, celebrując małe codzienne zwycięstwa, zamiast tonąć w morzu, co by było gdyby. Te doświadczenia utwierdziły mnie w przekonaniu, że pozwalając sobie żyć prawdziwie w teraźniejszości, możemy przekształcić sposób, w jaki doświadczamy życia, czyniąc je bogatszym i bardziej satysfakcjonującym. Sztuka życia w chwili jest w swej istocie praktyką wdzięczności i akceptacji, drzwiami, które otwierają się na pełnię życia. Mój przyjaciel Lukas przechodził przez naprawdę trudny okres w swoim życiu. Poważna choroba zapukała do jego drzwi, podważając wszystko, co myślał o życiu i przyszłości. Pewnego wiosennego dnia, gdy rozmawialiśmy w parku, podzielił się ze mną decyzją, którą podjął. Zamiast tracić się w zmartwieniach o to, co przyniesie jutro, postanowił skoncentrować się na pięknie i miłości obecnych każdego dnia. Życie teraz, powiedział z uśmiechem, jest jak malowanie dzieła sztuki, gdzie każde pociągnięcie pędzla się liczy.
Ten wybór nie tylko zmienił jego sposób radzenia sobie z chorobą, ale także przyniósł spokój i szczęście, których bał się nigdy więcej nie poczuć. Zaczął zauważać bardziej żywe kolory kwiatów, zaraźliwy śmiech dzieci w parku i życzliwość w spojrzeniach ludzi wokół niego. Koncentrując się na teraźniejszości, Lukas zdał sobie sprawę, że dobre chwile są częstsze, niż sobie wyobrażamy i że spokój można znaleźć nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Ponadto Lukas i ja często rozmawiamy o czymś, co nazywamy odpornością. Odporność nie jest wrodzoną cechą, ale umiejętnością wykuwaną w kuźni naszych osobistych walk. Ja sama, na swojej drodze, stawiłam czoła burzom, które myślałam, że mnie złamią. Jednak z każdym wyzwaniem nauczyłam się tańczyć z życiem, poruszając się wdzięcznie przez jego zawirowania. Odporność to akceptowanie rzeczywistości, bez względu na to, jak twarda jest, i wykorzystywanie każdej doświadczenia jako stopnia do wspinania się wyżej. Pomyśl o wszystkich przeszkodach, które już pokonałeś. Każdy z tych momentów nie tylko nauczył cię czegoś ważnego, ale także dodał warstwę siły do twojego charakteru. Oczywiście, zdolność do adaptacji jest kluczowa. Życie rzadko rozwija się zgodnie z dobrze zaplanowanym scenariuszem. Jest nieprzewidywalne i pełne niespodzianek. Bycie odpornym to także bycie elastycznym, znajdowanie innowacyjnych sposobów na osiągnięcie swoich celów, mimo zakrętów na drodze. A posiadanie u boku ludzi, którzy cię wspierają, oferując przyjacielskie ramię lub zachęcające słowo, ma ogromne znaczenie w naszej zdolności do stawienia czoła temu, co nas czeka. Więc, podczas gdy kontynuujemy tę drogę razem, pamiętaj, że każde wyzwanie jest okazją do wzrostu, każdy dzień jest szansą na docenienie, a każda osoba w naszym życiu jest darem, który pomaga nam budować tę wewnętrzną siłę, którą nazywamy odpornością. Od czasów niepamiętnych my, ludzie, przyciągaliśmy się wzajemnie, tworząc plemiona, wspólnoty i społeczeństwa. Ta naturalna skłonność do socjalizacji jest jedną z naszych najważniejszych sił.
W chwilach trudności posiadanie kogoś przy boku, czy to do szczerej rozmowy, czy po prostu do okazania wsparcia, może całkowicie odmienić nasze doświadczenie. To wsparcie nie tylko łagodzi nasz ładunek emocjonalny, ale także wzmacnia więź między nami. Jeśli podobają Ci się te rady życiowe, zostaw tutaj swój komentarz, abyśmy mogli podzielić się naszymi doświadczeniami życiowymi. Pamiętam szczególnie chłodne jesienne popołudnie, kiedy wiadomość o niespodziewanej stracie uderzyła mnie jak lodowaty wiatr. To solidarność przyjaciół i rodziny otuliła mnie niczym ciepły koc, oferując pocieszenie i siłę do dalszej drogi. Każde słowo pocieszenia, każdy uścisk wzmacniały we mnie przekonanie, że nie jestem sama. Co więcej, oferując innym swoje wsparcie w ich własnych chwilach potrzeby, odkryłam w sobie odporność, której nie wiedziałam, że posiadam. Pomaganie innym nie tylko daje im siłę do kontynuowania, ale także buduje naszą własną wewnętrzną fortecę. Oprócz towarzystwa i wsparcia, pielęgnowanie nadziei i utrzymywanie pozytywnego nastawienia są kluczowe. Myślenie, że można pokonać wyzwania i że każda przeszkoda jest okazją do nauki, wyposaża nas w mentalność wzrostu. Nadzieja, w tym kontekście, działa jak dynamiczne narzędzie, które umożliwia nam dalszy postęp, nawet gdy droga wydaje się niepewna. Jak latarnia morska w burzliwą noc, nadzieja oświetla nasze kroki i prowadzi nasz kurs przez zawirowania życia. Ale to, co naprawdę wzbogaca nasze życie, to autentyczne i znaczące relacje, które pielęgnujemy. Nie chodzi tylko o to, by być otoczonym ludźmi, ale o nawiązywanie głębokich i prawdziwych więzi, opartych na empatii, otwartym dialogu i wzajemnym szacunku. Te relacje są prawdziwymi klejnotami ludzkiego istnienia. Dają nam siłę, miłość i poczucie przynależności.
W każdej szczerej rozmowie, każdym geście wzajemnego zrozumienia znajdujemy radości i nauki, które nas kształtują i definiują. Myśląc o mojej własnej drodze, to właśnie te głębokie więzi przyniosły mi najbardziej satysfakcjonujące i przekształcające chwile. Na przykład, dzieląc się wyzwaniami z przyjacielem i słuchając jego perspektywy, często odkrywałam nowe rozwiązania dla starych problemów i odwrotnie. Razem nie tylko stawialiśmy czoła przeciwnościom, ale wzrastaliśmy przez nie, wzbogacając nasze życie kolektywną mądrością i bezwarunkowym wsparciem. Dlatego, nawigując przez złożoność świata, pamiętanie o znaczeniu bycia razem, pielęgnowanie nadziei i budowanie znaczących relacji może być sekretem pełnego i satysfakcjonującego życia. To w tkaninie tych ludzkich interakcji odnajdujemy prawdziwą istotę życia. Empatia jest prawdziwie pulsującym sercem prawdziwych przyjaźni. Wyobraź ją sobie jako most, który łączy dwie oddzielone dusze, pozwalając każdej z nich przejść po nim i zobaczyć świat oczami tej drugiej. Kiedy praktykujemy empatię, nie tylko słuchamy, ale i odczuwamy to, przez co przechodzi druga osoba, dzieląc jej ból i radość. Ten proces głębokiego zrozumienia wzmacnia nasze więzi przyjaźni, czyniąc je bogatszymi i bardziej odpornymi. Pamiętam jedno szczególne popołudnie, gdy siedziałem w kawiarni z przyjaciółką, która przechodziła trudny okres. Zamiast po prostu oferować rady, wybrałem słuchanie i naprawdę zrozumienie jej uczuć. To był moment głębokiego połączenia, kiedy nasza przyjaźń się umocniła, ponieważ poczuła, że jej ból jest dzielony i uznawany. To doświadczenie wzmocniło, jak empatia może być przemieniająca. Otwarte komunikowanie się to kolejny kluczowy filar w relacjach międzyludzkich. W wielu przypadkach nieporozumienia i konflikty pojawiają się po prostu dlatego, że nie potrafimy komunikować się w sposób jasny i otwarty. Odwaga wyrażania własnych myśli i uczuć jest kluczowa, ale równie ważne jest stworzenie przestrzeni, w której inni czują się bezpiecznie, wyrażając swoje.
To nie tylko wyjaśnia nieporozumienia, ale także wzbogaca nasze wzajemne zrozumienie. Na przykład, podczas rodzinnego spotkania zaobserwowałem, jak napięty spór rozwijał się z powodu prostego nieporozumienia. Dopiero gdy zachęciliśmy do szczerej rozmowy, w której każda strona miała szansę jasno wyrazić swoje perspektywy, mogliśmy znaleźć wspólną płaszczyznę i rozwiązać konflikt. Ten moment potwierdził dla mnie przemieniającą moc szczerego mówienia i słuchania. I wreszcie, wzajemny szacunek jest fundamentem, na którym zbudowane są wszystkie trwałe relacje. Szacunek dla kogoś oznacza coś więcej niż tylko tolerowanie jego różnic. Chodzi o docenianie doświadczeń i pomysłów tej osoby na równi z własnymi. To tworzy środowisko wzajemnego wsparcia, gdzie każdy czuje się wartościowy i zrozumiany. Weźmy na przykład moment, kiedy musiałem współpracować nad projektem w pracy z kolegami z różnych działów. Początkowo różnice zdań wydawały się nie do pokonania. Jednak starając się szczerze szanować wzajemne perspektywy, odkryliśmy innowacyjne rozwiązania, których żadne z nas nie mogło osiągnąć samodzielnie. Ten wzajemny szacunek nie tylko doprowadził do udanych wyników, ale także do silniejszych relacji w pracy. Te trzy elementy – empatia, otwarta komunikacja i wzajemny szacunek – są kluczami do pielęgnowania i utrzymywania prawdziwie znaczących relacji. Każdy z nich, praktykowany z szczerością, przemienia nie tylko nasze osobiste interakcje, ale także pomaga nam budować bardziej współczującą i zrozumiałą społeczność. Bycie odpornym jest jak wyruszenie w długą podróż przez zróżnicowany i czasami wrogi teren. To nie jest coś, co pojawia się z dnia na dzień. Zamiast tego, odporność jest powoli kształtowana przez każde wyzwanie, przed którym stajemy. Każda pokonana przeszkoda nie tylko czyni nas silniejszymi, ale także mądrzejszymi i bardziej zdolnymi. Fundamentem tej podróży odporności jest wiara w naszą własną zdolność do przezwyciężania trudności, które życie stawia na naszej drodze.
Pozwólcie, że podzielę się z wami historią, która ilustruje ten punkt. Kiedyś poznałem starego marynarza, który stawiał czoła gwałtownym burzom na morzu. Każda burza, którą przetrwał, sprawiała, że wracał bardziej przygotowany, bardziej sprytny wobec kaprysów oceanu i bardziej pewny swoich umiejętności nawigacyjnych. Nauczył mnie, że tak jak on ufał swojej kompasowi i umiejętnościom, aby znaleźć drogę do domu, my również powinniśmy ufać naszemu wewnętrznemu kompasowi, naszym siłom i zdolnościom, aby przeprowadzić nas przez życiowe burze. Mam nadzieję, że te refleksje zainspirują Cię w Twojej własnej podróży ku bardziej świetlanemu i pełnemu znaczenia życiu. Kontynuujmy razem tę wędrówkę, ucząc się i rozwijając z każdym krokiem. Jeśli chodzi o relacje, moje dziewięć dekad życia nauczyło mnie cennej lekcji o mocy wzajemnego szacunku. Relacje, w których szacunek jest fundamentem, nie tylko przetrwają, ale także rozkwitają wspaniale. Traktowanie innych z należną im uwagą i godnością przekształca nasze codzienne interakcje w głębokie i satysfakcjonujące połączenia. Zachęcam Cię do refleksji nad własnymi relacjami. Zastanów się, jak możesz wzmocnić istniejące przyjaźnie lub może nawiązać nowe. Pamiętaj, nigdy nie jest za późno, aby naprawić nadwątloną przyjaźń lub rozpocząć nową. Kluczem do autentycznych i trwałych relacji jest autentyczność. Bycie prawdziwym wobec siebie, ze swoimi zaletami i wadami, pozwala innym również być autentycznymi wobec ciebie. Ta autentyczność tworzy bezpieczną przestrzeń, w której każdy może być naprawdę sobą, co jest niezbędne do rozkwitu każdej relacji. W każdej szczerej rozmowie, każdym dzieleniu się doświadczeniami, nie tylko utrzymujemy połączenia, ale także wzmacniamy tkankę naszego życia społecznego. Staranie się być odpornym i utrzymywać autentyczne relacje buduje krok po kroku bogatsze i bardziej satysfakcjonujące życie. Cieszmy się każdą chwilą i każdą osobą na naszej drodze, ponieważ każdy z nich ma potencjał, aby wzbogacić naszą podróż. Kultywując autentyczność, empatię, otwartą komunikację i szacunek, otwierasz drzwi do świata głębokich i znaczących relacji. Te cechy są jak korzenie mocnego drzewa, pozwalając, aby więzi rosły silne i zdrowe, wytrzymując burze życia. Wyobraź sobie każdą prawdziwą relację jako kwitnący ogród, gdzie każdy kwiat reprezentuje barwną i pełną życia przyjaźń, przynosząc piękno i zapach do twojego dnia. Te przyjaźnie, bogate w miłość i wsparcie, czynią naszą życiową podróż tkaniną pełną kolorów i wspólnych doświadczeń. Teraz wyobraź sobie, że do tego ogrodu relacji wprowadzasz wdzięczność i przebaczenie. Te praktyki, choć wydają się proste, są transformujące. Zacznijmy od wdzięczności. Jak soczewka zmieniająca kolor wszystkiego, co widzimy, bycie wdzięcznym dostosowuje naszą perspektywę na świat. Pamiętam jedno szczególnie jasne poranne, kiedy idąc przez park, świadomie skupiłem się na rzeczach, za które byłem wdzięczny. Śpiew ptaków, świeżość powietrza, towarzystwo dobrego przyjaciela. Każdy szczegół zaczął błyszczeć nieco bardziej. Ten prosty akt uznania sprawił, że troski, które ciężyły w moim umyśle, zdawały się znikać, zastąpione głębokim poczuciem zadowolenia. Jeśli chodzi o przebaczenie, jest ono jak słońce wschodzące po długiej nocy, rozpraszające cienie urazy i oświetlające ścieżki do odnowy. Przebaczenie może być wyzwaniem, jak wspinanie się na strome zbocze, ale na szczycie widok jest wyzwalający. Przebaczając, nie tylko uwalniamy drugą osobę od emocjonalnego długu wobec nas, ale także uwalniamy się od łańcuchów trzymających nas w przeszłości. To pozwala nam iść naprzód z lżejszym sercem i jasnym umysłem, otwartym na nowe doświadczenia i spotkania. Łącząc wdzięczność i przebaczenie, te praktyki pozwalają nam pielęgnować nasze relacje i nasze życie z prawdziwą radością i głęboką miłością. Wdzięczność uczy nas celebrować każdą chwilę, podczas gdy przebaczenie oferuje nam szansę na nowy początek, zawsze gdy to konieczne. Razem tworzą potężny duet, który może naprawdę odmienić nasze życie, napełniając je pokojem, radością i trwałą satysfakcją. Praktykując te cnoty, odkrywamy, że nie tylko tworzymy trwałe więzi, ale także głęboko wzbogacamy nasze własne życie i życie ludzi wokół nas. Podróż ku życiu pełnemu znaczenia i połączeń jest długa i pełna nauk, ale z każdym krokiem, który robimy w praktykowaniu autentyczności, empatii, wdzięczności i przebaczenia, zbliżamy się coraz bardziej do naprawdę wzbogacającej egzystencji. Z drugiej strony, przebaczenie jest aktem wyzwolenia. Trzymanie urazy jest jak trzymanie gorącego węgla z zamiarem rzucenia go w kogoś innego. Ostatecznie to ty się poparzysz. Przebaczenie sobie oznacza niezapomnienie lub wybaczenie złego uczynku, który nam wyrządzono, lecz uwolnienie się od ciężaru urazy i umożliwienie nam postępu ku spokojniejszemu i bardziej pozytywnemu życiu. Przebaczanie innym, a być może najtrudniej, sobie, uwalnia nas od więzów przeszłości i otwiera na przyszłość pełną odnowy i wzrostu. Jesteśmy już na końcu naszej historii, więc zostawcie łapkę w górę, aby to wideo dotarło do większej liczby osób i mogło pomóc im słowami pocieszenia. Pozwólcie, że zaoferuję Wam kilka prostych ćwiczeń, aby wprowadzić wdzięczność i przebaczenie do Waszego codziennego życia. Każdego ranka, gdy się obudzicie, poświęćcie chwilę na zastanowienie się nad przynajmniej trzema rzeczami, za które jesteście wdzięczni. Mogą być one tak duże jak zdrowie lub tak małe jak filiżanka gorącej kawy. Zapiszcie te wdzięczności i zauważcie, jak ten mały poranny akt może zmienić wasze nastawienie na resztę dnia. Jeśli chodzi o przebaczenie, zacznijcie od uznania uczuć, które macie wobec osoby lub sytuacji, której chcecie przebaczyć. Uczucia te mogą być przetwarzane poprzez medytację, napisanie listu, który nigdy nie zostanie wysłany, lub po prostu głośne powiedzenie „wybieram przebaczenie”.
Pamiętajcie, że przebaczenie to proces, a nie jednorazowe wydarzenie. Bądźcie cierpliwi i łagodni wobec siebie, podczas gdy kroczcie tą drogą. Kochani widzowie, żegnając się na dziś, zachęcam Was do zabrania tych refleksji ze sobą i praktykowania wdzięczności i przebaczenia. Zobaczycie, jak stopniowo Wasze życie zostanie przemienione, prowadząc do większego szczęścia, zadowolenia i pokoju. Jeśli podobały się Wam nasze rozmowy i chcecie kontynuować tę przygodę ze mną, co powiecie na subskrypcję? W ten sposób nie tylko będziecie otrzymywać więcej wskazówek i pomysłów, ale także staniecie się częścią świetnej grupy ludzi, którzy również chcą rozwijać się, uczyć i dostrzegać piękno każdego dnia. Nie zapomnijcie praktykować wdzięczności i przebaczenia i pamiętajcie, każdy krok, który robicie, to krok w kierunku szczęśliwszego i spokojniejszego życia. Zasubskrybujcie, podzielcie się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami i chodźmy razem tą niesamowitą drogą. Dbajcie o siebie i do zobaczenia w następnym spotkaniu.